Panie i panowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Au, ho, ho. Mamy godzina piętnasta piętnaście, dziesiątego listopada. Jak widzicie, listki się już pomału tracą z drzew. Idzie pomału zima. Hm. Ja był dzisiaj rano, słuchajcie, zapolować jeszcze na karpia. Godą, muszę jeszcze wam karpia pokazać w tym roku. Ja godą, siadłem i chytą. Mhm. Sprawdziłem wiatr, słuchajcie, pogoda była rewelacja. Wiatr sprawdzą, cak, cak, słuchajcie, no kurde, mega. Bo tak może trzy pięć kilometrów na godzinę. Mega. Warunki niesamowite. Woda była, słuchajcie, jak na stawie. Na tej rzece mojej, co tu chytą. Ja godą ostatni raz, bo wiem, że już ich tu nie złowia w tym roku. Na tej rzece ciężko, jak się już zima zbliżą. Czy do zimy jeszcze mamy chyba tam z miesiąc, ale to one już, one już, słuchajcie, wiedzą, co jest grane. I tak se godą, wciepłem te zestawy, nie? Ja godą stana się podziwać na ta woda. Zaglądam. Przy samych nogach, słuchajcie, trzy takie kapry, patelnioki z czterdzieści centów płyną se i mi tak fuck you, kurwa, fuck you, fuck you, fuck you. Ja sobie miał wygizdy pieruński. I sobie pomyślałem, kojo, to już jest koniec. To już jest koniec twojego karpiowaniu. Woda zimno. I godą, hmm, karpie przepływają se przy samym brzegu. Tak, la la la, one już chyba czują, że są na żarty, że to już jest koniec. I ogodą, dobra, w porządku. Skoro one se już tak przepłynęły, kojot, sprawdź, jaka jest temperatura wody, bo to jest ważne. Plum. Hmm? Ja za tą palec, słuchajcie, a znów się na tym. Sprawdzą, no bo robię, nie, jako Heizungsbauer klimatyzację, czyli z wodą mam do czynienia. Słuchajcie, z pięć cztery stopni woda. Tragedia. Kapry by nie będą brały, one tam na tych trzech czterech metrach śpią, one już są bla bla bla. I że podda pomysł. Spinning, słuchajcie, dwie wędki, tu mam woblery i gumy. Dobra, ja się zabieram do roboty. Trzymcie za mnie kciuki, żeby tego sandacza tu, słuchajcie, złowił. Bo ja chcę ryba ze zębami, ze zębami. Zapraszam was na film. <laughs> Bam! Słuchajcie, ja się tak nagodą, że ja na razie se siedna i poobserwuję woda. Czy coś tu się dzieje?
Czy to jest te miejsce sandaczowe? Karpiowe było, jakby nie było. Bo wyciągł jak tu fajne, ale kojot, ty chcesz ta ryba z tymi zębami. Czy to jest te miejsce? Pieron wie. Słuchajcie, co do gumek. No tak to u mnie wygląda różnego koloru. Słuchajcie, mu też taki wielki la la la. Taki, taki la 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 i może taki miodowy. Co? Podziwiajcie się na to. To, że dostał za darmo. To się wam zaraz pochwala. Kojot to dostał w sklepie wędkarskim za darmo. O, la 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 la. Wypróbujemy go. Mam też taki mały, słuchajcie. Taki zielonkowaty. La la la. No i taki niebieskawy. Wszystko będę próbował. Słuchajcie, mam dwie wędeczki. dwa czterdzieści mają. Wydaje mi się, że to są trochę za krótkie wędki na ta rzeka, ale no innych nie mam. Tu mam jeden zestawik już zrobiony na żyłce i woblery. To poleci, słuchajcie, jakby się tak zaćmiło, było zima już. Długo nie będziemy chytać, bo za chwilę będę miał ryba, nie? <laughs> I następną wędka na plecionce. I tu mam takiego małego wariota i od niego chyba zacznę. Nie? Dobra, melduję się z rybą. Jedziemy z tym koksem. Au. Słuchajcie, jest ryba na tego małego bajtla. <laughs> Co to jest? Kleń! Ja pindole. Kaj mi tam w los. Słuchajcie, jest klenio. Ale było walnięci. Pierwszy rzut. Ho, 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 ho. Słuchajcie, ale torpeda. Uff. Już. Słuchajcie, pierwszy rzut na ta mało gumeczka, czterdzieści siedem centymetrów kleń. Mega. Myślałem, że to już jest sandacz. Branie niesamowite, jak piznył, tak się prezentuje. Fajny, co? Jasne. Dobra. Bam! Do wody. Całe mi to, słuchajcie, ściągnął w podbieraku. No ale jakby nie było, taką małą gumkę, ona ma chyba z pięć i pół centymetra. O, do wymiany, bo już jest zepsuto. <laughs> Tak mi się wydaje, że ten kleń narobił tyle, kurde, zamieszaniu, o, że to będzie ciężko. Ale dom teraz taki, słuchajcie, siedem centymetrów, główka jigowo tu mam pięciogramową. I poszukamy ryb. Tara. Na takie główki pięciogramowe łowia pierwszy raz, zawsze że łowił czternastki minimum, dziesiątki, o dziesiątki, <laughs> czternastki. Mam też, mam też ze sobą, może ich też przetestuję, ale na, na taki malutki jeszcze nie, na tej rzece. Jedno, o, jedno, o, branie miałem, słuchajcie. <laughs> Cicho, cicho. Chyba. Ły, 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 ły. No na to już musi być branie. Czekam na ten pstryk. Zacięci. Ale się chyba nie doczekam tu. Zabuduję mu jeszcze tutaj woblerka. Słuchajcie, ja tu testuję wszystko, co mam, żeby no złowić jakąś ryba. Wszystko oprócz klenia i ryba ze zębami. Te woblerki mam sandaczowe. Po tym kleniu, słuchajcie, wymieniłem różne, różne przynęty na większe, mniejsze, woblerek. No i nic. Ten kleń nie robił takiego pieroństwa. No i zero ryb. Ale cieszę się przynajmniej, że mam klenia dzisiaj, bo słuchajcie, chciałem już czuć ta moc <laughs> tej ryby, a klenio też był fajny. Pociepię jeszcze tu na nowej miejscówce i poszukam ryb. Jak tu nie będzie nic, to i tak będę zadowolony, że przynajmniej jedna ryba żech złowił. Bo kurde, chodzę za tymi rybami, robi, chytą, chytą i kurde, nie współpracują te ryby. Ale i tak jest sukces dzisiaj, chociaż ten jeden klinik. Ja i tak tu jeszcze zostanę, pociepiemy jeszcze, może coś wlezie. A jak wlezie, to się będę fest cieszył. Dobra, cichutko, kojot. Słuchajcie, zacznę tu może pierwszy od woblera, ale bez listka.
Dobra, czas na guma. Tu mu chyba osiem czy dziewięć centymetrów. Przynęta sandaczowo. Główka dwunastka. Działamy. Kojot. Tu może ryba. Zapnij to, bo już jest ślepy jak krety. Ja, to jest tu. Nie. Teraz. Na te małe przynęty, słuchajcie, zero brań. Teraz zabuduję im taką, nie wiem, to ma chyba z dwanaście centymetrów. Może się na to skuszą. Kolor piękny. Pinky winky. Pociepia pora rzutów. Jak nic nie będzie, to się pakujemy dudą. Bo już godzina tu zaś siedzę na tej drugiej miejscówce. I nic. Cima już jest, słuchajcie, jak w życiu. <laughs> Dobra, gaszymy światło. Słuchajcie, jo. Nie widać mnie, nie? I ociepia. I melduje się z rybą, a jak nie, no to trudno. Kończymy dzisiejszą przygodę. Słuchajcie, kojot jest wykończony. Oddałem chyba tysiąc rzutów. Kurde, w krzyżu mnie rzeże. I na dudą. Smola tu. Ale przynajmniej jedna rybka była, nie? Nie zawsze, kurde, słuchajcie, ryby biorą. Ale ja tu szukam ryby ze zębami, a wlos mi niestety kleń. No ale petarda była fajno. Co chciałem wam powiedzieć? Dalej będę szukał tych ryb, spinningował, spinningował tak, aż dopadnę tego gada. Hmm, hmm. Może to nie ta miejscówka była, no nie wiem, no. Będę musiał szukać innych miejsc. Także będę musiał zaś pora kilometrów zrobić, żeby znaleźć ta ryba. No ale nie szkodzi. Dzisiaj byłem w miejscu, kaj łowiłem karpie. Eee, no, no tam no, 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 ładne karpie, pamiętacie to. Ale sandacza tu nie było. Dobra, słuchajcie, ja idę do auta. Jeszcze pora metrów mam. I jada do domu.
Ja wam się troszkę filmik podobał. No niestety bez sandacza, ale z klinikiem. Zostawcie tam paluszek do góry i zostawcie suba. Bardzo wam serdecznie dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie. <coughs> Chyba będę chory. Już mnie coś boli. E, trzymajcie się. Cześć.